Na początku musimy zacząć od przygotowania roweru. Jedną z ważniejszych rzeczy w wheelie jest hamulec. Ważne, żebyście dobrze znali swój hamulec. Hamulec działa najlepiej, kiedy jest na nim duża dźwignia. To znaczy, że należy go ustawić tak, że kiedy macie w komfortowym miejscu rękę na gripie, to hamulca będzie dotykał wasz palec i będzie on dotykał tylko końcówki. Następnym krokiem są przerzutki. Wiele tutoriali mówi, żeby wybrać najmniejsze przerzutki, ale jednak według mnie lepiej nauczyć się wybijać za pomocą pleców na wyższych przerzutkach i wtedy, jeśli będziemy jeździć na wyższych przerzutkach, to będzie jeździło się stabilniej. No więc następnym krokiem jest siodełko. O wiele stabilniej robi się wheelie na wysokim siodełku, jest tak łatwiej podbijać i no ogólnie jedzie się przyjemniej. Ale jednak na niskim siodełku o wiele łatwiej się skręca i robi niektóre triki. Więc to już wy musicie zadecydować, czy chcecie dołączyć do gangu stunterów na niskim siodełku, czy chcecie tak po prostu sobie robić wheelie na wysokim, łatwe, dla przyjemności. Dodatkową rzeczą, którą można zrobić, jak chcecie być takimi epickimi stunterami jak my, to jest pochylenie sobie siodełka do przodu. W taki sposób, jak jedziemy na kole, to siodełko jest prawie że płasko i nie ześlizgujemy się z niego na dół.
Wheelie.
A więc wyróżniamy dwa typy podbicia. Pierwsze z siedzenia, drugie ze stania. A więc na początku, żeby wybić się na siedząco, musimy pochylić się nad kierownicą i ugiąć ramiona, po czym uderzyć mocno w korby i wychylić się plecami do tyłu i zostawić ręce proste. Naprawdę to jest ważne, żeby ręce łączyły tylko plecy z kierownicą i żebyście nie podciągali kierownicy swoimi ramionami. Dopiero potem, jak już nauczycie się wybijać plecami, to możecie dla stylu uginać trochę ręce, ale to już dopiero jak będziecie rozumieli, jak się w dobry sposób podbijać. Pochylam się, uginam ręce, uderzam w korbę i wychylam się do tyłu.
Wyróżniamy także drugi typ podbicia, czyli podbicie ze stania. Pierw lekko schodzimy w dół i ciągniemy do tyłu. I przypominać taki kształt elki. Takie coś. Dodatkowo, kiedy już zejdziemy w dół, to uderzamy w korbę i pochylamy się do tyłu. Tej metody najczęściej używamy, kiedy jedziemy szybko lub gdy mamy wysoki bieg. Również, żeby zawsze mieć jeden albo dwa palce na hamulcu dla bezpieczeństwa, żeby w sytuacji, kiedy polecimy za bardzo do tyłu, móc zahamować lub po prostu bezpiecznie zejść z roweru.
A więc kolejną bardzo ważną techniką przy wheelie jest wyskakiwanie do tyłu. Dzięki temu zapobiegniemy wielu wypadkom, kiedy na przykład nie umiemy używać hamulca. Powinno to się wydarzyć odruchowo, przynajmniej u większości osób. Chodzi to odruchowo, kiedy siedzimy na siodełku i lecimy za bardzo do tyłu, po prostu wyskakujemy. Uważajcie także przy wyskakiwaniu z dużych prędkościach, ponieważ może się to skończyć niefajnie. Zaprezentujmy.
No więc po podbiciu trzeba kontynuować nasze wheelie. Ważna jest umiejętność balansowania na przód i tył. Robimy to za pomocą naszej korby i hamulca. Jeśli przechylamy się za bardzo do tyłu, to musimy bardzo delikatnie zahamować, ale ważne jest to, żeby przy hamowaniu nie przestawać pedałować. To jest troszkę dziwny odruch na początek, ale na pewno się do tego przyzwyczaicie. Jeśli koło wam opada, możecie spróbować mocniej nacisnąć na korby, co powinno wyrzucić was trochę do tyłu. Żeby balansować na bok, trzeba używać naszych kolan.
Widzimy tutaj.
Balansujemy na boki, zbliżając nasze kolana do ramy lub oddalając je. Pamiętajcie, że wheelie najlepiej robi się na rowerze marki Kross, B'Twin lub UniBike.
Damy napis, że szukasz dziewczyny, pisz PW.
Dobrze.
Pamiętajcie.
Na siedząco.
Dobrze! Perfekcja! Widzimy tutaj dobry hamulec. SRAM Level T. Perfekcyjny. Z tarczą Shimano za 15 zł.
Nagraj taki cinem.
Dyn, dyn, dyn! Widzimy tutaj zaawansowany hamulec downhillowy. Dwutłoczkowy. Nie jedno, <laughs> dwutłoczkowy.